W moim domowym archiwum na półce między dokumentami rodzinnymi, albumami i szeregiem bibelotów jest taki kącik, gdzie przechowuję sentymentalne drobiazgi związane z zainteresowaniem, które towarzyszyło mi, mogę powiedzieć od zawsze, ale właściwie to od czasów słusznie minionych, aż do obecnego wieku podwyższonego ryzyka. Jest to zainteresowanie słowem, a dokładniej kulturą żywego słowa. Mam zdjęcie z tego kącika, na którym są uczestnicy dwunastego ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego w małym prowincjonalnym mieście w szkole licealnej. Był rok prawdopodobnie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty lub tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Na tym zdjęciu jest dwudziestu dwóch uczestników i opiekunka, wspaniała polonistka. Dla mnie ma taką nadzwyczajną wartość sentymentalną, ponieważ był to mój pierwszy konkurs recytatorski. Chciałam opowiedzieć, jak wyglądało przygotowanie i przebieg takiego konkursu. Otóż było to wydarzenie w dziejach szkoły ważne. Na eliminacje konkursowe przygotowano w sali teatralnej specjalną scenografię. Uczniowie przygotowywali się do recytacji na pewno kilka miesięcy. Jeśli powiem, że pani polonistka zobligowała nas, ale nie byliśmy specjalnie przeciwni, żeby o siódmej godzinie rano przychodzić do szkoły i przy jedynym wtedy magnetofonie ćwiczyć dykcję i artykulację, to pewnie niektórzy byliby zdziwieni, że nam się chciało, ale naprawdę nie trzeba było specjalnej mobilizacji. To wydarzenie, konkurs recytatorski, dawało w szkole rozpoznawalność, jakbyśmy dzisiaj mówili, ale także pewne uznanie, pewien prestiż dla uczestników, no zwłaszcza dla zwycięzców konkursu.
A eliminacje szkolne były takim pierwszym etapem konkursowym. Dalsze etapy to był konkurs powiatowy, międzyszkolny, wojewódzki i aż do centralnych, najważniejszych eliminacji. Jak się przygotowywaliśmy? No pod okiem oczywiście osoby, która była wspaniałą polonistką, z przygotowaniem do pracy z żywym słowem. Teksty wybieraliśmy w zasadzie sami. Pani zmuszała do poszukiwań literackich, za co jestem jej wdzięczna do dziś. Ale ciekawostka, wybrane teksty podlegały jej ocenie i nie tylko jej. Pamiętam, że przepisany ręcznie, zresztą mam go do dzisiaj w moim kąciku wspomnień, tekst wiersza Antoniego Słonimskiego Podziękowanie. Ten tekst musiałam osobiście zanieść do Prezydium Powiatowej Rady Narodowej, do Wydziału Wewnętrznego, aby uzyskać tam pieczątkę, że tekst ten może być prezentowany publicznie. Wówczas nie rozumiałam, dlaczego tak się dzieje, zwłaszcza że tekst cały, tak jak na początku, jest jak gdyby nie szkodzący nikomu, więc nie mogłam zrozumieć, dlaczego tekst, który zaczyna się pragnę wyrazić moją wdzięczność kwiatom, że tak piękne i że jeszcze w charakterze dodatku pachną, dlaczego taki tekst mógłby być ograniczony w prezentacjach. Ale to były takie okoliczności, którym wszyscy musieliśmy podlegać. Kiedy już komisja oceniała nasze prezentacje, e, uczniowie całej szkoły bez specjalnego przymusu, mało przymusu, bez zachęt specjalnych przychodzili nam kibicować i oklaskiwali nas serdecznie. Nie pamiętam, żeby ktoś buczał. Po eliminacjach przechodzili zwycięzcy do następnego etapu. Było ich zazwyczaj troje, kilkoro i do kolejnego, do kolejnego. Pamiętam, że dyrektor szkoły Człowiek o pięknym, niskim, wielkim głosie, organizował w szkole uroczysty apel, na którym uczniowie przeprowadzali z zwycięzcami konkursu wojewódzkiego zaimprowizowane wywiady, pokazywali nagrody, jakie otrzymali na konkursie, konkursie wojewódzkim, a dyrektor osobiście gratulował przy aplauzie wszystkich zgromadzonych uczniów. Takie rytuały chyba odeszły już w zapomnienie, a wiem, że odbywały się w wielu szkołach. Chciałam jeszcze opowiedzieć, co zdarzyło się w tym konkursie na eliminacjach wojewódzkich. Otóż e, organizatorzy postanowili zwycięzców konkursu wojewódzkiego pokazać w zakładach pracy. I byliśmy obwożeni po zakładach, pamiętam tylko chyba zakłady samochodowe lubelskie, gdzie występowali, występowaliśmy na halach fabrycznych, a załoga oderwana od tokarek słuchała naszych prezentacji. Wydawało mi się już wtedy to trochę niestosowne, ale aplauz zgromadzonych był i to nam pozwalało się czuć docenionymi. Kiedy dzisiaj patrzę na też zachowany w archiwum domowym regulamin konkursu recytatorskiego z dwa tysiące dziewiątego roku i był to już wtedy pięćdziesiąty czwarty konkurs recytatorski. Jestem wzruszona, ale i dumna, że przez wszystkie dziesięciolecia konkursów recytatorskich jakoś byłam z nimi związana. Myślę, że tak jak koleżanka cytowała kiedyś Josifa Brodskiego, po prostu nie mamy prawa nijaczyć mowy. A temu, uważam, służą konkursy recytatorskie. Oby trwały do zawsze.